Tak, w takiej cudnej kuchni razem z naszymi gośćmi Jola Kleser i Justyna Pargieła, ziołoznawca, bo dzisiaj zioła w roli głównej, prawda? W kuchni.
Oj, pachnie tu od rana ziołami bez względu na pogodę. I dobrze.
Ja sobie nie wyobrażam kuchni bez ziół, powiedzmy szczerze. I to nie tylko suszonych, głównie właśnie świeżych. Nie wiem, czy dobrze.
Mhm.
Zwłaszcza teraz, zwłaszcza teraz.
Zwłaszcza teraz na wiosnę, kiedy mamy dużo już takich budzących się, ale możemy jeszcze po zimie mieć w doniczkach.
Mhm.
Możemy je za chwilę na balkon wystawić i one nabiorą drugiego życia i więcej aromatu, tak? Bo im więcej słońca, ciepła, to te zioła doniczkowe, takie jak estragon, też będą miały więcej aromatu.
Ach.
To znaczy pełniejszy smak?
Tak, tak.
Tak?
Po prostu, wiesz, wydobywa się z nich wszystko, co najlepsze. Mało tego, jeszcze słyszałam o tym patencie i tutaj Justyna potwierdzała. Wiesz, takie uderzenie, dobrze robię?
Absolutnie doskonale, tak.
Absolutnie tak. I od razu, e, od razu te kanaliki, tak, w tych liściach,
A czemu to służy? No właśnie.
Tam są, to są zioła olejkowe, więc tam są takie zbiorniczki w ogóle z olejkami eterycznymi, więc jak się to naruszy mechanicznie
gdzie jest przechowywany... O!
Mhm.
właśnie na takim klepaniem, można poklepać, można lekko rozetrzeć, to zależy, co potem robimy z tym ziołem, jakby żeby miało wygląd, to tylko klepnięcie.
Czy nie roztarcie, tylko klepanie. Aha. Mhm. Okej.
A jak tylko smak, to można rozetrzeć.
A, i co dzisiaj, drogie panie, przygotujecie?
<laughs> Taka metoda. Na początek mamy
Śniadanko!
O, dobry początek.
estragon, który będzie nam dosmaczał taki twarożek wegański ze słonecznika, gdzie te nasiona słonecznika były moczone w wodzie z kiszonych ogórków mm. przez całą noc. Czyli po prostu jest...
O.
Słonecznik z wodą z kiszonych ogórków.
Niezły patent, tak.
Tak, dlatego że to dodaje smaku. Do tego jest odrobinkę czosnku, szalotki i właśnie drobno pokrojony estragon. Estragon ma taki aromat kumaryn, czyli siana oraz anyżu. Z tym, że faktycznie ten aromat jest trochę delikatny teraz. On jest o wiele mocniejszy właśnie latem, kiedy te rośliny są na słońcu.
Ale tu nie ma żadnego tam serka dołożonego, coś, żeby to wszystko wymieszać, tylko po prostu jest sam...
Już, już ci tu...
Znaczy to jest serek, tylko że wegański.
Tak, słuchaj, słonecznik musi być namoczony. Najlepiej, Justynka, na całą noc, czy
Ja rozumiem.
Na całą noc.
wystarczy pół, na przykład trzydzieści minut?
To znaczy zdecydowanie lepiej na całą noc.
Na całą noc.
Tak, tak. On był, o ja to moczyłam całą noc i tak jest, tak jest o wiele lepiej.
Trochę szalotki, tak?
E, troszkę szalotki.
Okej, dodajemy.
Tak.
Mhm, dobra.
Raz, dwa, trzy.
E, ząbek czosnku, to mamy ząbek czosnku również e, możemy pokroić.
Też.
E,
Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, miksowany słonecznik z większej ilości wody powstaje o. śmietanka słonecznikowa i na przykład y, weganie zabielają tak zupę. Natomiast im mniej płynu, tak jak u nas, to powstanie gęsty serek, który jest absolutnie fantastyczny. Ma taki trochę orzechowy posmak. No, ja w ogóle słonecznik kocham.
Ja
Więc czy
Ja też tak.
też.
to będzie serek, czy śmietanka?
O.
Dla mnie Justyna mnie kupiła tym przepisem, więc ja <laughs> dodałam trochę estragonu.
<laughs> to mój przepis. Tak.
Ty sobie tutaj tak pomalutku zmiksujesz, a ja do tego grzaneczkę.
Żebyś tylko nie przeszła na weganizm.
Super. A powiedzcie jeszcze
Grzaneczkę, tak.
A wiesz, raz, raz w tygodniu.
proszę, bo
<laughs>
<laughs> Można.
oprócz walorów smakowych, co jeszcze zawiera w sobie?
No to jest potęż, potężne zioło aromatyczne, olejkowe. Zioła olejkowe mają dużo działania terapeutycznego.
E, Estragon działa przede wszystkim trawiennie, ale działa odkażająco na przewód pokarmowy.
Czyli dobrze zjeść o poranku.
Doskonale. Będziemy mieć cały dzień taki otwartym, dobry, dobrym trawieniem. E, nazywa się po, łaci-, po łacinie, e, no właśnie wyleciała mi ta nazwa z głowy, ale generalnie jest to bylica draganek i jest nazywany smoczym zielem.
Mhm.
E, ten, tak, dracunculus, tak? Artemisia dracunculus, przypomniałam sobie. E, I to jest ziele smocze, czyli właśnie takie, które e, ono nie zionie tak jak smok, tak myślę sobie, ale właśnie ma działanie, które rozgrzewa, tak? I będzie właśnie poprawiało generalnie trawienie. Także do wszystkich mięs, do pizzy, po to, żeby była e, lżej strawna. Jest w składzie oczywiście ziół prowansalskich estragon. On jest trochę mało w Polsce znany. To jest takie zioło, które nawet rozmawiałyśmy z Jolą, nie jest za często używane.
Nawet ja
Ale mo
E,
przyznaję, że, rzad, że
mo mocny początek, tak.
tak, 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 tak.
rzadko, tak.
Ziele smocze na początek.
Ziele smocze na początek, dokładnie.
Choć wcale nie zieje.
E, I można mieć je w swoim ogrodzie, ono jest też wieloletnie, to jest też ciekawe. Estragon są odmiany, które mogą być wieloletnie, nieprzemarzające również w naszych e, ogrodach.
Drodzy Państwo,
No ale co, pewnie macie ochotę na e, małą kanapeczkę. Ja tutaj robię taki tościk, słuchajcie.
zawsze. Mhm.
E, Justyna pokaże, jak to się miksuje. Przypuszczam, że lepiej się to robi w wysokim naczyniu, aby e, kuchnia była czysta, ale nie zmienia faktu, że my już jesteśmy
Zdecydowanie.
Pani Jolu,
przygotowane, proszę
My tak
przepraszam, ale my też
państwa.
odrobinkę tylko podmiksujemy.
musimy tutaj coś zaprezentować.
Poczekaj.
To jest bardzo ważny
Uwaga,
Uwaga, uwaga.
moment.
Panie i panowie, czekaliśmy na ten moment.
uwaga, uwaga, proszę państwa, czy wszyscy siedzą wygodnie?
Opowiadała nam o tym.
Jest, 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 jest.
Jest w końcu. Zmaterializowało się.
I bardzo ci gratulujemy, Jolu. Naprawdę to jest niesamowite dzieło. Proszę spojrzeć. Przyjęcie idealne.
Żeby jedno, żeby jedno, tak.
Jolanta Kleser, tak.
dziesięć propozycji, słuchajcie, czyli jeśli nie macie pomysłu, jak ugościć znajomych, rodzinę i tak dalej, myk, otwieracie i mamy małą Italię na talerzu, czyli przyjęcie w stylu włoskim, następnie greckim, Hiszpania, Portugalia.
Mhm. Przepisy, fotosy, yy, pięknie to wygląda i, szanowni państwo, to będzie smakować. Oj tak.
Och, gwarantujemy.
Ale co najważniejsze, co najważniejsze, proszę państwa, my mamy dzisiaj te książki do rozdania.
Pięć takich
Aż bym
Pięć
książek mamy dla naszych
spaliła.
książek, więc proszę do nas dzwonić.
widzów. Tak.
Jolu, bardzo ci dziękujemy.
Mam nadzieję, że macie ochotę na smakowite kąski z tej książki. Gotujcie, karmcie innych, bo o to chodzi.
Od estragonu zaczęliśmy, a jak tościk tam się dochodzi do siebie?
Tak, tak tościk już wiesz, już mam prawie, już smaruję.
A propos karmienia innych. <laughs>
Ja sobie troszeczkę zapomniałam o nim, ale zobaczcie.
Bardzo.
Ach.
Chleb na zakwasie, do tego twarożek kolorystycznie odbiega od, od krowiego twarogu, ale słuchajcie, jak pachnie i ten estragon. Ja robię więcej kanapeczek, tak żeby każdy zjadł dobre śniadanko.
Tak, poprosimy, my teraz spalimy trochę kalorii i wrócimy na to pyszne śniadanie,
Tak.
Zapraszam.
dobrze?
Dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.
Państwa zapraszamy na taki poranny rozruch.